Hej, cześć, siema, siema, z tej strony MorennO21. Widzimy się już w 9. odcinku z serii Days Gone. Ostatnio byliśmy po taką dziewczynkę, która siedziała sobie w domeczku, jakoś przetrwała te wszystkie epidemie. No i trzeba dostarczyć do obozu Hot Springs. Mówiliśmy jej, że tam jest jej mama.
Ma tyle czasu.
Troszeczkę chora dziewczyna. Jedziemy.
Nie jestem w stanie rozmawiać.
Mhm.
Mój tata kolekcjonuje skały. Kiedyś zabierał mnie na poszukiwanie geod wulkanicznych.
Geod? A co to?
To takie skały, ale jak je przetniesz, to w środku są naprawdę ładne.
Dobra.
Nie wiedziałem.
Brzmi ciekawie.
Wulkaniczne skały.
Byliśmy w różnych miejscach.
Ciekawe.
W kraterze Belknap, w Lava Flow, w Black Crater. Wszędzie. Myślisz, że on też jest w obozie?
A nie wiem, mała.
Się okaże. <laughs> No raczej ich nie ma. Musieliśmy ją jakoś okłamać, bo w sumie nie wiemy, czy tam jest jego matka. Jej matka, sorry. No cóż. Czemu przez tunel? Nie no.
Cholera, ktoś jest w tunelu.
Co?
Tutaj, zeskakuj.
Co robimy?
Posłuchaj mnie. Pamiętasz te odgłosy wystrzałów? To byli bardzo źli ludzie.
No kurde.
Rozumiesz?
Kij baseballowy.
Zostań tu, znajdź jakąś kryjówkę. Nie wychodź, dopóki nie powiem, dobrze?
Mogę już iść? Chyba tak. Czemu nie mogę? No to chyba nie w tym miejscu mieliśmy się zatrzymać. Coś mi się wydaje. Gdzie on jest?
Dobra, no to się zabawimy.
Trzeba znaleźć osłonę!
Mhm. Spoko.
Kiedyś się zatrzyma.
Lisa? Mała! Wyjdź, jest już bezpiecznie!
Tak, bezpiecznie. Na chwilę. <laughs> Amunicja gdzieś się sprzedała. No tutaj mamy jakąś.
Wisienka na torcie.
Zawsze coś, zawsze coś. <clears throat> Tutaj mamy szmatę. A tam była kredka. Musimy się cofnąć. No bo nie... A nie, mamy zapas, okej. Spoko. To nie. Dobra, nie cofamy się. Let's go.
Dobra?
Tak, tak. Ale chyba chcę do domu.
No, to na pewno.
Nie, mała, do obozu. Będziesz tam bezpieczna, zobaczysz.
Okej.
Nie było taki trudny. Nie taki zły ten tunel.
Bardzo ważne pytanie. Czy któryś z twoich sąsiadów miał może broń palną? No wiesz, jakieś pistolety, karabiny, tego typu rzeczy.
Nie. Jacyś ludzie wszystko zabrali.
Aha, okej.
Ludzie? Tacy jak ci w tunelu? A może mieli mundury jak w wojsku?
Jakby armia. Ale byli bardzo brudni i mieli ze sobą flagi, które sami zrobili.
Nie. Jednak nie.
Bojówka hrabstwa Deschutes, tak myślę.
Jakaś bojówka? Kurde.
Był z nimi jeszcze ktoś? Kobiety? Dzieci?
Nie pamiętam.
Dobra!
Tommy by pamiętał.
Tommy?
Tommy Strickland, mój najlepszy przyjaciel. Ale on zniknął. Pojechał z tatą się ukryć.
Ukryć jak to?
Jego tata zbudował schron i zwoził tam całe mnóstwo rzeczy. Mapy, jedzenie, wodę, broń. No wiesz, takie różne.
Wszystko, wszystko. Trzeba jakoś przetrwać.
Jasne, rozumiem. Wiesz, gdzie to jest?
Wiadomo, wiadomo.
Nie. Chcieli, żebym pojechała z nimi, ale wiedziałam, że mama i tata po mnie wrócą.
Co to za jakieś X? Co tu się działo? Ile tutaj jest? Nie zabierzemy, bo to się przyda na kasę, do kasy przecież. Damy do kuchni. <laughs> Pozbierajmy sobie to. Czy zobaczymy, co tu jeszcze jest. Co to się z tym stało? Że tak przeleciało dziwnie. Bardzo ciekawe. <laughs> Że tak się to stało. Fajnie, fajnie. Tutaj następny. O! I no, nie trzeba polować. Bo zombiaki wszystko robią za nas. <laughs> Kurde, ale się uwolnimy. Że masakra. Oj, plac zabaw. Gdzieś jeszcze były te X-y. Tam gdzieś dalej. Trzeba tutaj chyba dwa. Nie, jeden. Gdzie to jest? A, nie ma, czy mi się tylko tak wydawało, że coś tam... Albo ten krzak mi pokazywał. Tu gdzieś jest ten krzaczek do zabrania. Kurde, gdzie on jest? Stoję na nim. No nie wiem, XD.
Dobra, to tu, jesteśmy na miejscu. Trzymaj się blisko mnie.
Okej.
Kogo my tu mamy?
Pani Tucker!
O mój Boże! Lisa, kochanie! O, już dobrze. Jesteś bezpieczna.
Mama i tata. I wszyscy zachorowali i nie wiedziałam, co zrobić. I przyszli mężczyźni i ludzie się pochorowali.
Już dobrze. Jesteś bezpieczna. To jakiś cud. To pieprzony cud. Byłyśmy sąsiadkami, prawda? Mieszkałyśmy tuż obok. Znałam jej rodziców.
Są tutaj? Pani Tucker.
Kochanie, przecież sama dobrze wiesz.
Nie. Tu ich nie ma.
Chodź do środka. Umyjesz się. Damy ci jeść, a potem znajdę ci miejsce do spania. Idźcie z nią, dajcie jej jeść.
Idź do Alkaja. Dzisiaj zaktualizuję kredyty.
Hej, hej, posłuchaj proszę. Ona wiele przeszła. Możesz jej trochę odpuścić.
Pozwól, że ja zajmę się tym.
Nie, słuchaj, mówię, okej, serio, nie żyłujcie jej tak samo jak całej reszty.
Nie mów mi, jak zarządzać obozem. Przeniesiesz się tu? Będziesz nam pomagał? To może cię wtedy posłucham. <laughs> Nie rozklejaj mi się, Dick.
Ale może my tam nie pracujemy, albo nie wiem, nie mieszkamy, ale robimy dla nich zlecenia. No to co to jest? <laughs> Hot Springs! O Jezu, fajnie wzrasta. Dobra. Jak nic, trzeba teraz poddawać trofea. Let's go.
Hej, masz co robić?
Siup. 29.
Jak tam leci?
Tutaj są 3. A wszystko dajemy.
Dobra. Tylko policzę.
Thank you, thank you.
<laughs> Okej.
Dziś to wszystko.
Czemu nie pracujesz?
Bo... O, znowu ta sama sytuacja. <laughs> Że nie pracuje babeczka.
To wszystko.
Super, super. O to w tym chodzi.
Jak leci?
Hej, chcę tylko słowo.
W miarę w porządku, wiesz?
Pozwól, że rzucę okiem. Bardzo proszę.
Dzięki, dzięki, mordo.
Na razie.
Jak się masz?
Co tam słychać?
Szukasz czegoś?
Nie broń, zaopatrzenie.
Dobry wybór.
Okej.
Okej, dobra.
Wiesz, nic nie mamy takiego.
Powiem Tucker, że nas odwiedziłeś.
No ja wiem, tak już wiem. Co tutaj mamy? To karabin, a nie gnat. Naucz się od kobiety tropienia jeleni. Dobra. Dobra, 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 idziemy tam, idziemy. Nie ma co, nie ma co.
Tak?
Przydatna sztuczka.
Pomóc ci?
Nie? Dzięki, nie musisz.
Hej, jak tam leci?
Akurat sobie może coś ulepszymy motocykl nasz, jak tam zajedziemy. O Brian.
O'Brien tutaj gdzieś będzie.
Brian, to cholerny O'Brien. Co on powiedział? Metolius Springs. Metolius Springs. Tak, wiem, gdzie to jest.
Siup.
Ej, Boozer, jesteś tam?
Tak, Dick.
Właśnie coś złapałem. To Radio Miro może być całkiem przydatne.
1,5 kilometra. Starczy nam paliwka?
Czekaj, mówiłeś chyba, że nie dasz im rady.
No nie, ale przy odrobinie szczęścia mogę się dostać niezauważenie do śmigłowca i...
Kto to wie?
Daj im popalić, bracie.
Oj!
Pamiętaj, co mówił Jack. Uważaj, żeby twój anioł stróż za tobą nadążył.
Już mówiłem. Jack gadał dużo głupich rzeczy. Deacon, bez odbioru. Dobra, chodźmy zobaczyć, co kombinuje Miro. Mam do ciebie kilka pytań.
Nie, nie idziemy tam. Ej. Ej. Co jest? Znowu ci? A przecież ja tutaj byłem i to czyściłem.
Deacon St. John, jesteś tam?
XD.
Mamy dla ciebie robotę w Hot Springs.
Okej, już do was jadę.
Przecież...
St. John, bez odbioru.
Aha, bo tam siedziała sobie na ławce. Spoko. Zlecenie pewnie jakieś. Nie krzycz, nie krzycz, mordo. Po co ta złość? <laughs> Ziu. No akurat, jałóweczka. To tylko ja, panowie, to tylko ja.
Faktycznie. Muszę swajczyć resztę gniazd.
No spokojnie. Nieraz tędy będziemy przejeżdżać. Ja mi się wydaje, że rano najlepiej.
Martwcie się, koledzy. Wrócę później i wtedy was swajczę.
<laughs> Dobrze. O to chodzi, o to chodzi. Siup, siup. Wow, blisko było. Nie powiem, że nie. Myślałem, że w ogóle się nie rzuci. Ale jednak się rzucił. Oj, oj, oj. Drzewko zaliczone. No, już jesteśmy blisko.
O, fajne wzgórze. Tylko czekamy na ranek pewnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. O. Łyczek herbaty.
Czyli chcesz się nauczyć polować, co nie?
Gruszka imbir.
Wiem, jak strzelać z gnata.
To karabin, a nie gnat.
Służyłem w 10. Górskiej Kołop, więc oszczędź mi tego wojskowego pierdolenia.
10. Górskiej.
Zabicie jelenia to nie to samo, co zabicie człowieka.
Ja. Co to znaczy 10.
Albo świrusa.
Górskiej? Ciekawe.
Najlepiej poluje się tropiąc.
Albo źle przetłumaczone coś.
Trzeba się skupić. Słuchać, co mówi ci natura. Jak się przyjrzysz, to zobaczysz znaki.
Ale tam tylko trawę widać. <laughs> Nie no. Był sobie jelonek. Idziemy. Let's go. A, nie mam nic dostępnego. To... Co? Nie mam żadnej apteczki ani nic.
No dobra, rozglądaj się.
Nie, złomu też nie mam.
Widzisz tę kupę jeleniego gówna? Jest świeża.
Jeszcze posmakuj.
No, widzę.
Prowadzą w tę stronę.
Zgadza się, tak.
<laughs> No to chodź.
O, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Szybko, tam jest twój kozioł.
Widzę go.
Masz, użyj mojego karabinu. Skoro byłeś w 10. Górskiej, to umiesz korzystać z optyki.
No ja pita, dopiero teraz mi to mówisz.
Tak, Hope, umiem korzystać z optyki.
<clears throat> Podejdźmy sobie do niego bliżej. Tylko najlepiej. Opuszczam obszar misji. Aha. Nic, dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Wiem, co robić.
Halo. Ło.
No ja myślałem, że umiesz strzelać.
Po prostu wyszedłem z formy.
Dawaj, jeszcze raz.
Tylko tym razem siedź cicho, dobra?
A jeszcze raz zaczniemy. No tam myślałem, że tam będzie głowa, a to jednak nie.
Skoro byłeś w 10. Górskiej, to umiesz korzystać z optyki.
Tak, Hope, umiem korzystać z optyki.
Dokładnie tak.
Masz go! Niezły strzał.
Możesz stuknąć. Mhm. Dobra.
Noż cholera, nie udało mi się. Zwierzak uciekł.
Nie, nie, jest okej. Zraniłeś go. Zaraz się wykrwawi. Trzeba go tylko wytropić.
Dokładnie, dokładnie.
Okej.
Widzisz plamę krwi? Przyjrzyj się.
Tak, widzę.
To idź ich śladem.
W tamtą stronę podążył.
Jasne.
Z tego, co ja tam widziałem.
Pewnie już zwalnia. Stracił dużo krwi.
O.
Już niedługo powinniśmy znaleźć truchło.
Jest tutaj.
Wiesz, Cope? Boozer i ja polowaliśmy już wcześniej. On kiedyś chodził na wapiti ze swoim starym i... No, pokazał mi, jak oprawić jelenia.
Jak tak na ciebie patrzę, to z całym szacunkiem dla Boozera. <laughs> Musisz się wiele nauczyć. Marnujesz mnóstwo mięsa, ale ogólnie nie jest źle.
<laughs>
Jak na nowicjusza.
Mnóstwo mięsa.
Wielkie dzięki.
To... Cóż. Ale i tak kasę dostajemy. S.
No dobra, a teraz oddaj mi broń.
Proszę, dzięki.
Jak mówiłem, Dick, w obozie nigdy za wiele dziczyzny. Ludzie wciąż dochodzą do siebie po tamtym ataku wieczystych.
Dobra, Cope, spoko, postaram się o tym pamiętać.
Okej. 100%. Zaufanie to mój brat. No. Nieźle, nieźle. Punkty umiejętności mamy. Spoko, spoko. Czekajcie. No, włączyłem się lornetkę przez przypadek. Mapa. Jeden punkt umiejętności. Zobaczmy, co tu jeszcze jest takiego. Widzenie zmniejsza ilość osób, poruszanie się i spadaniem. Podwójna zebrana ilość roślin. Tutaj skupienie. Ja nie miałem planowanego, żeby używać jakiś snajperek. Ale to wie. Zmniejszy opóźnienie regeneracji skupienia. Zwiększy początkowe premię i wydłuży działanie koktajlu na koncentrację. Rzeka że broń dystansowa używa podczas skupienia ma zwiększone możliwości powstrzymania słabszych przeciwników. Zwiększy początkową premię i wydłuża działanie koktajlu regeneracyjnego. Może to coś tym. Bo trochę zombiaki często atakują.
Mhm. Zombiaki czasem atakują, jesteśmy w takiej szarpaninie, no i potem się akurat może być przyda. Dobra, ale to my tutaj.
Cope mówi, że sporo pomagasz w obozie. Nie przyzna tego, ale bardzo to docenia.
Cześć, Manny.
Dokładnie tak.
Przynosisz jakieś trofea?
Nie do ciebie chyba.
Ej, dzięki.
Do jelenia.
Do zobaczenia.
Nie mam więcej.
Tak, do jelenia. Brak dostępnych zleceń, okej.
Ej, jak się masz?
Jak tam leci?
Tu mamy to wszystko, szafa jest niepotrzebna, okej.
Co, nie masz dość kasy? Na razie.
Deacon, cały czas szukam tego baku.
No to szukaj, szukaj, chłopie.
Manny.
Wydech, co tu mamy? Zmniejszenie hałasu. Kurczaki. Jeszcze nie mamy sakwy. Sakw. Sakw. Rama jest, nitro jest. Wytrzymałość, przyczepność.
Zapakuję ci to.
Zapakuj, zapakuj, panie. A, nie potrzeba. Lakier jakieś? Nie ma raczej.
Niedługo będę coś miał.
Dobra.
Nara.
Ty, a zatankujesz mi go, czy nie?
Ej, ostatnio częściej tu bywasz.
Manny, wciąż jestem na ciebie cięty.
Dzięki.
Dobra.
Dzięki mordo.
Nie, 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 będę miał oko na inne rzeczy. Do zobaczenia, stary.
Udaj się na miejsce. O, pojedziemy tutaj. Wytrop agenta Nero. O'Brien. O'Brien. Trzeba go w końcu zaczepić.
Czekaj, już otwieram.
Jak leci, Boozman?
Chwilunia, chwilunia, bo tu jeszcze ta...
Nic mi kurde nie jest. Ej, stary, kończą się nam zapasy. Przyda się trochę więcej dziczyzny, jeśli będziesz miał czas.
Oj, nie to, nie to.
Kurde. Dobra, a chyba trochę minęło, od kiedy byliśmy na polowaniu. Może skombinuję nam jakieś mięso.
A w ogóle pamiętasz, jak to się robi?
A wiesz, wyobraź sobie, że Cope dał mi kilka dobrych rad.
No, widzisz.
Ja pierdolę, nie wierzę. Dzięki.
Trzymaj się, Boozer. Dobra, teraz muszę znaleźć jakieś mięso. Jeleń, niedźwiedź, wilk. A chuj, obojętnie.
Wszystko jest dozwolone, panie.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli.
Mhm, znowu ten wolny Oregon.
Dorastałem w tych lasach. Dziadek nauczył mnie wszystkiego o polowaniu. Zabawne, że ta wiedza sprawdza się w świecie, którego by nie przewidział. Mój pierwszy domek na drzewie to też na polu na jelenie. Przewaga wysokości zapewnia celność i bezpieczeństwo. Wtedy ustrzeliłem z góry swoją pierwszą łanię. Dziś w drzewach. Chcesz przetrwać i masz coś do zaoferowania?
Pik.
Zapraszam do mnie. Przygarniemy cię. Dziadek nauczył mnie też, że żeby ustrzelić łanię, czasem potrzebna jest zasadzka. Ukryj się tam, gdzie muszą przyjść.
Mhm.
Na przykład przy wodopoju.
To na pewno.
Dzisiaj równie łatwo co łowcą można stać się zwierzyną, więc trzeba uważać, udając się tam, gdzie musimy bywać.
Zgadzam się, zgadzam się.
Dziadek zawsze powtarzał też, że dobra pułapka to najszybsza droga do posiłku.
No, też możliwe.
Rozstaw sidła przy drzewie, a coś może już na ciebie czekać, kiedy znów tam zajrzysz. Tylko ostrożnie.
No, może my też będziemy mieć jakiś dostęp do tych sideł.
Bezgłowy wąż wciąż może ukąsić, zwłaszcza jeśli tak naprawdę nie jest martwy.
Będziemy mogli je tworzyć itp. itd. A na pewno ułatwia nam polowania.
Mówię wam, mój dziadek przeżyłby nas wszystkich.
Jak ci się podoba?
Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon.
<laughs> Jak ci się podoba? S.
Nie wierzcie kłamstwu.
Chyba zajebiście mu się podoba.
Świetnie, Cope! A więc ty i twój dziadunio rozstawialiście pułapki i razem ze staruszkiem wykładaliście lizawki. Bardzo to uczciwe, ale to chyba nie ma już żadnego znaczenia.
I komentarz Deacona zawsze musi być. No, trochę ich jest. Dobra, nic. Pobijemy się z nimi. Oj. Okej. Coś jeszcze?
Szlag, tak blisko.
Dokładnie. A tak blisko, a tak daleko, co nie? Łe, ale mi zeszło. Łe, ale żem dostał. Ty, ale... Halo. Podnieś do tego bełta, czemu nie mogę podnieść tego bełta? Dobra, tamten już nie jest zagrożeniem. Nie, czekajcie. Nie, myślę, mi się wydaje, że już w tym miejscu możemy zakończyć i rozpoczniemy od razu następny odcinek. Więc trzymajcie się. Cześć, cześć, do następnego.